Ameryka Po Polsku dzisiaj łączy się z Moniką Nawrot, właścicielką sieci przedszkoli Wyspa Dzieci. Witaj, Moniko.
Dzień dobry, witaj Karolinko.
Jak tam kwarantanna <laughs> ci służy?
<laughs> Świetnie, znaczy yy, mówię, nie mogę powiedzieć, że narzekam, nie będę narzekała, bo wszyscy mówią, że w tych czasach nie wolno narzekać. Staram się znaleźć pozytywne oczywiście aspekty tej całej sytuacji. Cieszę się, że mogę spędzać czas w domu, a teraz jeszcze bardziej się cieszę tak naprawdę, że mogę z tobą porozmawiać <laughs> bez dzieci.
Dorosłe, prawda?
<laughs> Tak.
Świetnie. Moniko, wiem, że Wyspa Dzieci od jakiegoś czasu, Wyspy Dzieci poczyniły pewnego rodzaju kroki, mimo tego, że to tylko albo aż przedszkola, to oczywiście obowiązują je trochę inne zasady niż szkoły, które mają zdalne nauczanie, nauczanie online, nauczanie, gdzie trzeba się logować i tak dalej, i tak dalej. Wyspa Dzieci jednak, jak zdaliście sobie sprawę, zresztą pewnie tak jak my wszyscy, że, że to potrwa dłużej, aniżeli dwa tygodnie. Wyszliście naprzeciw oczekiwaniom. Powiedz, co robicie? Co robicie, żeby ułatwić rodzicom pozostawanie z przedszkolakami w domu? <laughs>
Tak samo jak szkoły, zaczęliśmy już od właściwie trzydziestego marca wysyłać, wysyłać różne zajęcia dla dzieci, propozycje, bo nie można powiedzieć, że to są zadania, ale propozycje, co rodzice mogą robić z dziećmi w domu. Głównie dlaczego? Dlatego, że wiemy, że rodzice, będąc z dziećmi, próbują coś im zorganizować, ale jednak to jest inaczej, jak pani na przykład Zosia czy pani Kasia wyśle i powie, żeby dziecko to zrobiło, więc bardzo nas to cieszy, że właśnie możemy w ten sposób pomóc rodzicom, ale nie ukrywam, że to tak samo jest dla nas ważne. Te wszystkie rysunki, te wszystkie wasze prace, które otrzymujemy od was, od rodziców, od dzieci, sprawiają nam mnóstwo satysfakcji, ponieważ tak naprawdę bycie nauczycielem, a i teraz w tej sytuacji, gdzie jesteśmy zamknięci w domu, to nie jest to samo jak praca z dziećmi właśnie w przedszkolu, gdzie możemy widzieć ich radość, jak cieszą się z najmniejszej pracy, jaką wykonały. A dla nas dowodem jest to, jak wy właśnie jako rodzice wysyłacie nam te prace i dobre słowo do domu. Więc w ten sposób z wami się łączymy, w ten sposób wiemy o tym, że nasi podopieczni cały czas się rozwijają i o nas pamiętają.
Ja mam wrażenie, że moje dziecko, które uczęszcza do przedszkola normalnie, teraz zamieniło się w dzikie dziecko podwórka i po prostu spędza tam większość czasu, co przypomniało mi trochę czasy mojego dzieciństwa, gdzie były zabawy na trzepaku, jakieś kopanie w piachu, wykopywanie na przykład e, robaków z piachu i właśnie teraz patrzę na tego, na, na swojego syna i, i, i widzę, jak on takie rzeczy robi. No i z jednej strony oczywiście bardzo brakuje mi zajęć przedszkolnych dla niego, ale z drugiej strony myślę sobie, że to takie ciekawe doświadczenie, które też na pewno z nimi zostanie.
Tak, z nimi zostanie na pewno i tak samo z tobą, bo tak naprawdę w przedszkolu dzieci robią niektóre z tych rzeczy tak, że szukamy robaczków, tak samo szukamy coś, co w trawie e, zawsze rośnie, jeśli jesteśmy w przedszkolu. Ale co jest najważniejsze, to to, że ty możesz obserwować swoje dziecko, ty możesz się cieszyć i odkrywać rzeczy, które normalnie byś nie zauważyła. Nawet czasami na pewno zauważyłaś, jak twój synek przychodził z przedszkola i po jakimś tam czasie coś powiedział, a ty ups, skąd on to wie?
Mhm.
Wie, nauczył się w przedszkolu, ale teraz ty jesteś świadkiem i to dzięki tobie on się tak rozwija. A nie da się ukryć, że co, co najlepiej dzieci rozwija, to właśnie to, co ich otacza. Nie ukrywam, że cieszmy się, że możemy, jeśli można wyjść oczywiście na zewnątrz, jeśli ktoś ma ogródek, pozwalajmy tym dzieciom cieszyć się, korzystać, samym decydować o tym swoim czasie, żeby one też stawały się troszkę takie niezależne. Nie, to też nie chodzi, jak my nawet z wyspy wysyłamy zadanie, to też nie chodzi, że w tym czasie trzeba to zrobić i mieć po prostu czas zajęty cały czas na pisanie. Pozwólmy tym dzieciom być dziećmi. Tak jak powiedziałaś, niech troszkę oni doświadczą tych czasów, które my mieliśmy. Czyli zróbmy tą zupkę w garku, w jakimś tam, który mamie z kuchni zabierzemy i ziemię, i liści, powrzuc- niech nasze dzieci powrzucają, pomieszają, nie krzyczmy na nie. Dzisiaj jest właśnie szczególny dzień, bo dzisiaj jest Święto Ziemi, więc tak samo ja z moimi dziećmi wyszłam do tutaj pobliskiego lasu, zbieraliśmy śmieci i odkrywaliśmy właśnie roślinki, które rosną. To naprawdę było niesamowite przeżycie, spędzać z nimi czas i cieszyć się. Chociaż nie ukrywam, brakuje, brakuje, brakuje nam tej grupki dzieci, brakuje nam tych uśmiechów, tych radości, bo jednak nie da się ukryć, że takie zamknięcie w domu na dłuższą metę męczy każdego rodzica.
Z całą pewnością. Są oczywiście jasne strony, są ciemne strony, tak jak wszędzie i nie mamy co się oszukiwać i udawać, że wszystko jest super kolorowo i różowo. Różne mamy, różne mamy sytuacje w domu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast rzeczywiście tutaj zgodzę się, myślę, tak samo jak większość prawdopodobnie rodziców, którzy siedzą z dziećmi w domu w tym momencie, że odkrywamy talenty i rzeczy, których na, nie wiedzieliśmy kompletnie o naszych dzieciach. Um, I też widzimy ich rozwój codzienny, szczególnie jak mówimy o tych maluchach właśnie w wieku przedszkolnym, to rzeczywiście jest niesamowite, jak te dzieci się e, rozwijają. Myślę, że korzystajmy z tego na tyle, ile możemy, ale no nie ukrywajmy też, że wszyscy zastanawiamy się, co będzie dalej. Wiemy o tym, że szkoły już powiedziały, że do końca roku szkolnego dzieci nie będą wracały do szkół. Jaka jest sytuacja z przedszkolami?
Przedszkola, no jak to wspomniałaś wcześniej, to nie szkoły, troszkę mamy inne prawa. Wiadomo, że dla nas najważniejsze jest zdrowie i bezpieczeństwo i naszych dzieci, i ich rodzin, i naszych nauczycieli. Dlatego się zdecydowaliśmy, że wciąż jesteśmy zamknięci, nie staraliśmy się o specjalne tak zwane pozwolenie, licencję, żeby być otwartym już teraz. Czekamy na pozwolenie odgórne.
Mamy nadzieję, że będziemy szybciej otwarci. Dlaczego? Rodzice muszą iść do pracy, rodzice, niektórzy już, niektóre zakłady będą otwarte, będą potrzebowali naszej pomocy. Wtedy będziemy na nich czekać. Troszkę zmienią się zasady, bo jak powiedziałam, to bezpieczeństwo jest ważne, więc rodzice, jeśli będą wszyscy przyprowadzać do nas dzieci, będą chcieli do nas wrócić. Oczywiście to nie jest obowiązkowe, ponieważ ja tak też powiem, mam wiele telefonów od rodziców, że co będzie, jeśli my się otworzymy? Czy oni będą musieli płacić, jeśli nie wracają do przedszkola? Oczywiście, że nie. Jeśli ktoś nie będzie czuł się na siłach jeszcze i będzie miał możliwość bycia w domu z dzieckiem, oczywiście zostanie. My będziemy świadczyć usługi tym osobom, którzy potrzebują nas akurat, ale dla bezpieczeństwa będziemy mieć rękawiczki, mamy już zakupione maseczki dla nauczycieli oczywiście, będziemy mierzyć temperatury, a rodziców będziemy tylko prosić, żeby dzieci odprowadzali do drzwi wejściowych. Kiedy to nastąpi? Sami jeszcze nie wiemy. Mamy nadzieję, że na pewno no, w połowie maja już uda się być otwartym. Jako nauczyciele zaczniemy wcześniej przygotowywać dla Was salę, żeby być gotowy, żeby nasze sale były pachnące, świeże yy, i później wspólnie z dziećmi będziemy dekorować. Ale mówię, no nie jest to łatwa sytuacja, nikt z nas nie, nie zna tej odpowiedzi kiedy, bo ja sama tego nie wiem. Wiem, że na pewno nam jako nauczycielom brakuje dzieci, brakuje ich uśmiechu i tego, co wy odkrywacie na co dzień, my mieliśmy na co dzień, w pewien sposób jest to odebrane, ale dla dobra dzieci jest to lepiej, że są z wami, niech się z wami nacieszą, a później nam je oddacie. Tylko mówię, teraz trzymajmy kciuki, żeby to było jak najszybciej. Wiemy, że są czasy, jakie są, jednak musimy się uodparniać, nie możemy się zamykać i miesiącami tkwić w domu. Musimy jednak wyjść troszkę naprzeciw i no, zacząć troszeczkę przygotowywać nas, nasz organizm do tych wszystkich bakterii, wirusów, które jednak gdzieś tam są.
Tutaj jeszcze wracają teorie, które zostały gdzieś tam w praktyce sprawdzone, jeżeli chodzi o wychowywanie dzieci, czyli pozwalanie im na przykład, nie wiem, brudzenia się, albo taplania w błocie, albo na wsi, jak dzieci się wychowują, gdzie mają styczność ze zwierzętami, kozami, kurami, krowami, trzydzieści procent trzydzieści procent mają większą odporność, więc tak naprawdę pewnie chowanie takie w bańce z sanitizerem też nie jest najlepszym wyjściem. Oczywiście będziemy się stosować do, do tego, jakie są wytyczne, które są kierowane do nas, ale też pamiętajmy, że jeżeli mamy możliwość, tak jak powiedziałaś, żeby nasze dzieci mogły wyjść na zewnątrz, mogły, nie wiem, pobiegać po kałużach, nawet jeżeli to będzie później duże pranie, to pozwólmy im. Ja przynajmniej tak ze swojej strony, jeżeli <laughs> mogę, to również myślę, że zgodzisz się <laughs> z...
Jak to wiemy i nasze Pewien znany poeta kiedyś powiedział, że szczęśliwe dziecko to brudne dziecko, więc ja zawsze powtarzam, pozwólmy wybrudzić się. Na koniec dnia wszystko się wypierze. A co najważniejsze, to ten uśmiech na twarzy i rozwój zdrowy dziecka.
Dokładnie tak i tego się będziemy trzymać. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejsze spotkanie. Jak będziemy mieć więcej informacji, to z pewnością jeszcze połączymy się, porozmawiamy, zapowiemy to, co będzie się działo, więc przekażemy rodzicom również za pośrednictwem Ameryki Po Polsku najnowsze informacje, jeżeli chodzi o Wyspy Dzieci, wszystkie cztery.
A ja oczywiście wszystkim naszym dzieciom, naszym podopiecznym przesyłam uściski od wszystkich pań i pana, naszych nauczycieli, którzy z nami współpracują. Ja z nimi rozmawiam i oni naprawdę bardzo, bardzo tęsknią. I naprawdę się cieszą, że chociaż w sposób na razie elektroniczny wam wysyłają, ale już na samą myśl, że już niedługo, już niebawem się spotkamy, podskakują z radości. Więc przesyłam gorące uściski i buziaki wirtualnie dla was wszystkich.
Monika Nawrot, Wyspa Dzieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.